Jego serce na każdy dzień. Tomasz à Kempis o naśladowaniu Maryi. Módl się także za przyjaciół i dobroczyńców, za przeciwników i ludzi uwłaczających Tobie, aby pobożnym była dana godna łaska, a przykrym właściwe poznanie, wszystkim zaś pokój Chrystusa i miłosierdzie. Módl się, by wszyscy miłowali Boga i strzegli Jego przykazań, aby stworzenia rozumne chwaliły swego Stwórcę, bowiem dla nich wszystkie dzieła przewidziane uczynił i siebie samego wyniszczył. Maryi i Józefowi pokornie poddany. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane Serce Maryi, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie.